Patriotyzm, czyli miłość do ojczyzny, która jest tak ogromna, że jesteś gotów oddać życie za swój kraj. Taka jest właśnie definicja tego pojęcia, jednak jak to wszystko wygląda w praktyce? Wydaje mi się, że u każdego z nas jest zupełnie inaczej, a to wszystko przez to, że słowo patriotyzm jest definiowane przez każdego z nas w inny sposób, ponieważ dla każdego ojczyzna będzie czymś innym. Dla naszego ogółu, czyli Polaków, oczywiście ojczyzną podstawową jest Polska, jednak dla wielu z nas ojczyzną może być także taka mniejsza ojczyzna, jak miasto rodzinne, jak dom, jak nawet nasz pokój. Jednak pominę teraz całkowicie temat małych ojczyzn i skupię się na tej wielkiej ojczyźnie, czyli Polsce. Szczególnie wśród nas młodych ludzi. Czy my jesteśmy patriotami? Bo mnie się czasami zdaje, że jednak ten nasz patriotyzm, czyli ta miłość do kraju, wcale nie jest taka wielka. Dla mnie na przykład patriotyzm jest nieco inaczej definiowany niż ta definicja, która podana jest w większości książek. Bo dla mnie patriotyzm to nie tylko miłość do kraju, ale przede wszystkim szacunek do osób, które na przykład oddały swoje własne życie za to, że ja mogę żyć teraz w taki sposób, w jaki żyję. Może i obecnie moim krajem rządzą ludzie, którzy nie potrafią dogadać się między sobą, między ludźmi, którzy są obywatelami tego kraju i patrzą na to wszystko, co się dzieje w Sejmie, żyjąc od 10 do 10 każdego miesiąca i patrząc, jak ludzie, których wybrali, rządzą i w jaki sposób żyją za pieniądze, w sumie też nasze. W głowie mam często taki obraz, jak na przykład apele w podstawówce, w gimnazjum, a nawet teraz w liceum. Na każdej ze szkolnych uroczystości na samym początku, kiedy na przykład był wprowadzony poczet sztandarowy, była taka komenda jak do hymnu, hymn był odtwarzany, a w czasie odtwarzania tego hymnu działy się naprawdę różne rzeczy. Wielu młodych ludzi nie potrafi się wtedy zachować. Żuje gumę, rozmawia, opiera się o ścianę, nie potrafi stanąć na baczność, wyciągnąć rąk z kieszeni. Dlaczego tak jest? Nie mam pojęcia. Gdybym była upierdliwym człowiekiem, mogłabym teraz nawet wspomnieć o takich rzeczach jak to, że wielu z nas nawet nie wie, czy flaga Polski jest biało-czerwona, czy może czerwono-biała, a przede wszystkim kiedy był chrzest Polski. Czy to był rok 996, czy może 966, czy może 699, czy 669, a może 999? Nie, tam coś było z szóstką, więc... Bo oprócz tego, że ojczyznę trzeba kochać, dla mnie przede wszystkim liczy się szacunek wobec tego kraju, a przede wszystkim wobec ludzi, którzy poświęcili swoje własne życie za ten kraj i za to, jak teraz w nim żyjemy. Dla mnie zawsze ogromnym znakiem zapytania będzie to, skąd odwaga wśród ludzi, którzy byli gotowi, aby oddać swoje własne życie, zostawić swoją rodzinę, żonę, dzieci i pójść na przykład walczyć o to, abym ja mogła żyć lepiej.
Jak to się stało, że znaleźli się ludzie, dla których egoizm był zupełnie czymś obcym i którzy potrafili myśleć tak przyszłościowo, że walczyli nie na to, na co oni mogli liczyć, tylko na to, na co mogli liczyć ludzie, którzy będą po nich w tym kraju. A dla Was czym jest patriotyzm? Jak go definiujecie? Jak czujecie się, będąc patriotami? I czy w ogóle potraficie nazwać siebie jestem patriotą? Swoje zdanie zachęcam do tego, abyście wyrazili w komentarzach. Oprócz tego zachęcam Was do pisania do siebie na wobec.obiektywu@gmail.com. No i zachęcam Was do kliknięcia lubię to na facebook.com/wobecobiektywu i możecie mnie też obserwować na facebook.com/olga.konieczyńska. Czyli do zobaczenia w przyszłym filmiku. Na razie i zostawiam Was z taką nieco poważniejszą tematyką, jaka znalazła się na tym kanale. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Na razie i cześć!